Gloria, Gloria, Gloria. Zamiast łobudu me tobie na jułyszkłe, zamiast syry słomę pierze na skłedeszku. Gloria, Gloria, Gloria. Gloria, Gloria, Gloria. Zamiast rosła z wełem.
Hej, hej, szczęść Boże! Witajcie, mili goście, na moim stryżku. Dzisiaj 23 już grudzień, więc jutro Wigilia. Nie wiem, czy wy też macie w swoim wnętrzu takiego biegnącego królika z Alicji w Krainie Czarów. Ja się z tym zmagam dzisiaj od rana, że wiecie, takie wewnętrzne przynaglanie, jeszcze tyle jest do zrobienia, jeszcze to, jeszcze tamto, zajrzyj do planu, <laughs> jeszcze zabraknie ci czasu, szybko, szybko, szybko. I wtedy muszę go jakoś poskromić, muszę się pomodlić. Panie Boże, Ty mi obiecałeś, że Ty mi dajesz czas na wszystko, co jest zgodne z Twoją wolą. I to sobie ciągle, ciągle sobie to powtarzam, żeby się tak wyciszyć, uspokoić, bo przecież jeżeli zabraknie nam czasu na coś tam, to znaczy, że być może to po prostu nie jest wolą Bożą i trzeba to pokornie, spokojnie przyjąć. Nie ma się co stresować. Najważniejsze jest to, co we wnętrzu się dzieje, to, czy przyjmujemy Słowo Boże, czy naprawdę Pan Jezus rodzi się w naszym wnętrzu. Tego trzeba pilnować, a cała reszta to tak naprawdę to są tylko dodatki bardzo miłe i I takie oczywiście świąteczne, przynoszące nam też radość taką wewnętrzną i zewnętrzną, no ale bez niektórych jakichś tam drobnych elementów można się jakoś obejść. Nie wszystko musi być tak, wiecie, na 100%, bo życie ma swoją dynamikę i toczy się nie zawsze tak dokładnie po naszej myśli, więc robimy to, co w naszej mocy, to na ile pozwala nam nasze ciało, czasami właśnie zmęczone, czasami <laughs> po prostu już zmęczone też życiem, no ale nic, zabieramy się za zbieranie manny Słowa Bożego, a tutaj mi doszła taka girlanda puszysta jeszcze. Wczoraj znalazłam w moich zasobach świątecznych dekoracji. Także dołożyłam tu jeszcze taki miły elemencik. Tu widzę, że muszę wymienić lampki, bo już przy tych moich domkach też bateryjki się wyczerpały. No, także zabieramy się za słowo. Właśnie widzę, że tu mi się wyłączył mój tablecik i zaczynamy. Pierwsze czytanie z Księgi Malachiasza, ze Starego Testamentu oczywiście. Tak mówi Pan Bóg: oto ja wyślę anioła mego, aby przygotował drogę przede mną, a potem nagle przybędzie do świątyni Pan, którego wy oczekujecie, i anioł przymierza, którego pragniecie. Oto nadejdzie, mówi Pan zastępów, ale kto przetrwa dzień jego nadejścia i kto się ostoi, gdy on się ukaże? Albowiem on jest jak ogień złotnika i jak łuk farbiarzy. Widzicie ogień złotnika, który oczyszcza złoto, który w wysokiej temperaturze wypala wszelkie zanieczyszczenia. Łuk farbiarzy też taka substancja do oczyszczania. Usiądzie więc, jakby miał przetapiać i oczyszczać srebro. I oczyści synów Lewiego i przecedzi ich jak złoto i srebro. A wtedy będą składać Panu ofiary sprawiedliwe. Wtedy będzie miła Panu ofiara Judy i Jeruzalem, jak za minionych dni i pradawnych lat. Oto ja poślę wam proroka Eliasza przed nadejściem dnia Pańskiego, dnia wielkiego i strasznego. I skłoni on serca ojców ku synom, a serca synów ku ich ojcom, aby nie przyszedł i nie poraził ziemi klątwą.
I ten fragment z Księgi Malachiasza tutaj, on jest taki trudny, to by trzeba, wiecie, prześledzić całą tą symbolikę, która tutaj się pojawia, bo on się odnosi zarówno do przyjścia Pana Jezusa w trakcie Jego misji tutaj na ziemi. Jest mowa o Eliaszu, czyli w tym wypadku o Janie Chrzcicielu, który przygotowuje drogę dla Pana, który przypomina ludziom o grzechach, który ich chrzci wodą. Ale też jest mowa o tym, tak ja to rozumiem, o drugim przyjściu Pana Jezusa, kiedy to będzie już takie, wiecie, bardzo mocne przyjście, przecedzanie tych ludzi, którzy chcą wejść do nieba, którzy też tutaj na ziemi przechodzą różne próby, różne trudności. Też w Nowym Testamencie, w jakimś fragmencie Pisma Świętego jest mowa o takim przecedzaniu świętych. To Pan Jezus mówi chyba do świętego Piotra, że szatan go chciał przecedzić, chciał go przesiać. I myślę, że w naszym życiu też doświadczamy takich momentów, kiedy przychodzi taki okres próbny, kiedy naprawdę, który wymaga od nas takiego mocnego opowiedzenia się po stronie wiary, bo kiedy przychodzą jakieś prześladowania, wiecie, to niekoniecznie muszą być prześladowania chrześcijan, takie jak są gdzieś tam w krajach muzułmańskich czy w Chinach. To może być tutaj po prostu prześladowanie ze strony braci. I to też gdzieś w jakimś psalmie jest mowa o tym, że gdyby mnie lżył jakiś przeciwnik, nieprzyjaciel, to bym to znosił, ale to jesteś ty, z którym chodziłem w uroczystym orszaku w świątyni. I no ja w swoim <laughs> życiu doświadczyłam też takiego prześladowania ze strony osób, po których bym się nie spodziewała tego, jakiejś niesprawiedliwości, ale to myślę, że to też przychodzi na niektórych i czasami jest to po prostu niezrozumienie, czasami jest to zła wola, czasami, a najczęściej jest to działanie złego ducha, który ma na imię diabeł, czyli ten, który dzieli, ten, któremu nie podobają się wspólnoty, któremu się nie podobają ludzie, którzy wspólnie się modlą, którzy szukają Słowa Bożego i będzie walczył z nimi.
Więc to też jest taki rodzaj przesiewania, czy po tym doświadczeniu, po tym jakimś skrzywdzeniu, czy nadal jesteś z Bogiem, czy <laughs> obserwowałam, wielu ludzi odchodziło ze wspólnot, bo się obrażali na Pana Boga, że jak to ja tutaj z takimi dobrymi intencjami przychodzę, a taka niewdzięczność, taka niesprawiedliwość ze strony braci. Więc myślę, że to wszystko trzeba przeżyć. Pan Jezus też miał wśród swoich apostołów takich, którzy praktycznie prawie wszyscy <laughs> oprócz Jana uciekli spod krzyża. <clears throat> Święty Piotr się go zaparł, powiedział, że go nigdy nie znał. Nie, nie znam go, nie znam go, nigdy go nie znałem, nie wiem, o kim mówicie. I Pan Jezus po zmartwychwstaniu przychodzi do niego i nie robi mu wyrzutów, tylko pyta się: Piotrze, czy mnie kochasz, czy mnie miłujesz? Także tak, myślę, że jest co naśladować, <laughs> jest kogo naśladować. Bo to jest tak, wiecie, łatwo jest z Panem Jezusem triumfować, tak jak apostołowie się cieszyli, że duchy są im posłuszne, złe duchy, że uzdrawiają. Pięknie jest z Panem Jezusem tak triumfować, a trudno jest z Panem Jezusem być w krzyżu, prawda? Jak widzimy, że święty Piotr przestraszył się tego krzyża, już od razu jak tylko usłyszał, to powiedział: nie, to nigdy, Panie, nie przyjdzie na ciebie. W domyśle pewnie na mnie też to nigdy nie przyjdzie, no ale rzeczywistość potoczyła się inaczej. Piotr musiał przejść przez ten ogień takiego oczyszczenia, tak jak tu mówi prorok Malachiasz, takiego naprawdę poważnego oczyszczenia, przetopienia tego złota, wytopienia z niego wszystkich zanieczyszczeń. No, także tyle. <laughs> A dzisiejszy psalm 25, już nie mam czasu tutaj zakrywać tych wszystkich marginesów, ale tytuł tego psalmu w Piśmie Świętym to jest Ufność wśród niebezpieczeństw. I myślę właśnie też o takiej ufności w trakcie tego przesiewania, kiedy mamy jakieś trudności, zaufać Panu. I refren tutaj jest: podnieście głowy, bo Zbawca nadchodzi. Daj mi poznać drogi Twoje, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń, Boże i Zbawco. W Tobie mam nadzieję.
Dobry jest Pan i łagodny, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy ubogich dróg swoich. Wszystkie ścieżki Pana są prawe i pełne łaski dla strzegących Jego praw i przymierza. Bóg powierza swe zamiary swoim czcicielom i objawia im swoje przymierze. Zobaczcie, jaki tu jest piękny werset pod koniec. Bóg powierza swe zamiary swoim czcicielom. I gdzieś w innym miejscu w Piśmie Świętym jest mowa o tym, że Pan Bóg nie uczyni niczego, dopóki nie objawi tego swoim ludziom, swoim właśnie czcicielom. Widać, jak Pan Bóg się z nami dzieli swoją świętą wolą i warto jej szukać w swoim życiu. Warto naprawdę według niej żyć, poddawać się Bogu, Jego wyrokom. Tutaj aklamacja: Królu Narodów, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego z mułu utworzyłeś. Trochę będzie hałasować nam ta budowa za oknem, bo panowie, zobaczcie, zalewają tam strop nad tą budową tuż przed świętami, zalewają strop. A my tutaj obserwujemy, ale szukamy Słowa Bożego i dzisiejszą Ewangelię przeczytamy sobie może właśnie z tłumaczenia znowu Davida Sterna, z komentarza żydowskiego. Myślę, że to ciekawie w wykonaniu żydowskim <laughs> wygląda. Przyszedł do Eliszewy, do Elżbiety, tak, czas narodzin dziecka i urodziła syna. Jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, jaką dobroć okazał jej Adonai i radowali się wraz z nią. Prawda? Bo ona urodziła dziecko już w podeszłym wieku. Ósmego dnia przyszli, aby dokonać brit mili dziecka. I co to znaczy brit mili po żydowsku? Czyli to jest to rytualne obrzezanie na znak przymierza. Czyli to słynne żydowskie obrzezanie.
I co dalej? Już mieli nadać mu imię Zacharia po ojcu, gdy jego matka odezwała się i rzekła: nie ma mieć na imię, nie, ma mieć na imię Johanan. Powiedzieli jej: żaden z twoich krewnych nie nosi tego imienia, i dawali znaki jego ojcu, aby się dowiedzieć, jakie imię on chce mu nadać. Pokazał, aby mu podano tabliczkę do pisania i ku zaskoczeniu wszystkich napisał: ma na imię Johanan. W tym momencie wróciła mu mowa, a jego pierwszymi słowami była bracha dla Boga. Wszystkich ich sąsiadów zdjął strach i rozprawiano o tym wszystkim po całej górzystej okolicy Judy. Każdy, kto o tym usłyszał, mówił sobie: kim zostanie to dziecko? Bo najwyraźniej była nad nim ręka Adonai. I zobaczymy sobie bracha, co to znaczy. Ta bracha dla Boga, którą wyrzekł Jejku, o kim tu jest mowa? Azariasz, Zachariasz. <laughs> Tu sobie zaznaczyłam. Bracha, brachot, błogosławieństwo. Słowo to pochodzi od hebrajskiego berech, czyli kolano, i świadczy o związku pomiędzy modlitwą a klękaniem. Czynić brachę to wypowiadać błogosławieństwo, błogosławić. Czyli widzicie, Zachariasz, kiedy mu się rozwiązał język, kiedy nadał swojemu dziecku, swojemu synowi imię Johanan, czyli Jan Chrzciciel to będzie, pierwszymi słowami to była bracha dla Boga, czyli błogosławieństwo Boga. Błogosławił Boga. I teraz tutaj sobie jeszcze zaznaczyłam w komentarzu. Ósmego dnia przyszli, aby dokonać brit mili dziecka. Obrzezanie to jedyny warunek, aby Żyd stał się uczestnikiem przymierza zawartego przez Boga z Abrahamem. I to w Księdze Rodzaju możemy przeczytać. Ma się ono odbyć w ósmym dniu życia chłopca.
Już mieli mu nadać imię Zacharia po ojcu. Każdy, kto ma pewną znajomość żydowskich praktyk religijnych, wie, że podczas Brit Mili żydowscy chłopcy otrzymują imiona. Skąd jednak wiemy o tym zwyczaju? No i tutaj jest tam opis tego zwyczaju. Możecie sobie zatrzymać, ewentualnie poczytać. Myślę, że jest to ciekawe. Skąd bierze się, wiecie, to obrzezanie, skąd ten obyczaj i to wydarzenie później, które też będzie miało miejsce w stosunku do Jezusa, który też będzie obrzezany w ósmym dniu. Wiecie co? I to, co sobie tutaj zapisałam w tych moich notatkach jeszcze odnośnie Ewangelii, jest to, że Pan Bóg w życiu niektórych właśnie ludzi, którzy się urodzili i mieli pełnić jakąś szczególną misję, szczególnie tutaj odnosi się to do proroków, czy właśnie do Jana Chrzciciela, że Pan Bóg w jakiś sposób nadnaturalny uczestniczy w życiu tych osób. Od urodzenia widać, że te dzieci rodzą się właściwie z interwencji Bożej, bo ich matki często są niepłodne. Pan Bóg często w taki sposób zwraca też uwagę otoczenia na to dziecko konkretne. Tutaj szczególnie właśnie na Jana Chrzciciela zwraca uwagę, bo wszyscy mówią, co to będzie za dziecko, że ono tak się urodziło w tej Elżbiecie w podeszłym wieku, o co tutaj chodzi, prawda? Wszyscy się zastanawiają. I pomyślałam sobie, że może dobrym zadaniem na czas jeszcze do świąt, do Wigilii, te ostatnie godziny i też w trakcie może nawet świąt byłoby to, żebyśmy się zastanowili nad różnymi sytuacjami w naszym życiu, kiedy ewidentnie widzieliśmy, że Pan Bóg zainterweniował, że On w jakiś szczególny sposób zadziałał. Wydarzyły się rzeczy takie niezwykłe, które odczytujemy jako Bożą interwencję w naszym życiu. To może być jakieś uzdrowienie, to może być napotkanie jakiegoś człowieka, to może być też może założenie wspólnoty, to może być Wejście jakiegoś człowieka do naszego życia, człowieka, którego wcześniej nie było, a on się pojawia w naszym bliskim otoczeniu, którego też jakoś w jakiś sposób czujemy, że Pan Bóg do nas wysłał. Ja często to odbieram w taki sposób, że kiedy przychodzą do nas goście, to uważam, że Pan Bóg ich do nas posyła, więc każda osoba, która w naszym domu się pojawia, dla mnie jest jakimś też takim szczególnym znakiem. Teraz na święta przyjedzie do mnie moja wnuczka, <laughs> więc to też będzie jakiś znak kolejny. Myślę, że warto te niby takie zwykłe rzeczy w naszym życiu odczytywać jakoś tak głębiej. Może spróbować. Ja tak będę się starała czynić w czasie tych świąt. I też tutaj, gdzie to było? Podnieście głowy, bo zbliża się wasze zbawienie w dzisiejszym czytaniu. Myślę, że to też jest ważne, żeby, wiecie, nie zwieszać tych naszych głów z powodu jakiegoś zmęczenia czy przygnębienia, tylko podnieść te głowy, podnieść, spojrzeć do góry, szukać tego, co w górze, nie tego, co na dole, nie zamartwiać się tym, co tutaj nas otacza, to, co nas martwi, ale spojrzeć w górę, bo stamtąd przychodzi nasze zbawienie, nawet jeżeli mamy czas jakiś trudny, takiego właśnie potrząsania świętych, przesiewania czy przetapiania w jakimś ogniu, w jakimś gorącym piecu, to wszystko z Bożą pomocą może nam przynieść tylko same korzyści i właśnie spojrzenie w górę, podniesienie głowy to jest też taki obraz człowieka, dziecka Bożego, które ma tą swoją dumę z tego powodu, że jest tym dzieckiem Bożym, że jego królestwo nie pochodzi z tego świata, tylko to Boże Królestwo jest pośród nas, ale ono jest też w górze, więc do Niego dążymy. Nie do tego, co tutaj na dole, na ziemi, co nas przygnębia, co nas męczy, ale do tego, co w górze, więc chwała Ci, Panie, dziękujemy za ten czas Adwentu, przygotowania. Dziękuję Wam wszystkim za to, że byliście tutaj ze mną, komentowaliście, w jakikolwiek sposób uczestniczyliście, za też Wasze wsparcie finansowe. Bardzo Wam dziękuję. Życzę radosnych świąt Bożego Błogosławieństwa na te święta, żeby Pan Jezus narodził się w Waszych sercach, w Waszych domach, żebyście naprawdę podnieśli głowy i rozradowali się w tym czasie. Amen. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Panem Bogiem. A jeżeli chodzi o ogłoszenia jakieś parafialne, to zobaczymy się chyba po świętach dopiero, bo no tak, dopiero po świętach. Z Bogiem, trzymajcie się. Zobaczcie, co tam się dzieje. <laughs> Fascynują mnie te ogromne maszyny zalewające stropy i budujące domy. Niesamowity jest człowiek, który potrafi coś takiego skonstruować. <laughs> No ale Bóg jest bardziej fascynujący. <laughs> Dobrze, z Bogiem jeszcze.